Cześć kochani, to znowu ja. Tak jak Wam obiecałam, dzisiaj cała lekcja będzie w jednym linku. Drugi link to będzie link do tego instruktażowego filmu. Klikniecie sobie na link z lekcją, otworzy Wam się taka strona i już wiemy, że tematem dzisiejszej lekcji będzie dwuznak, będzie wprowadzenie dwuznaku dz, czyli bohaterem będzie dwuznak dz. Podobnie jak w poprzedniej prezentacji, możemy sobie tutaj kliknąć na strzałeczkę.
Wprowadzenie dwuznaku dz.
Dobrze. Klikamy po prawej stronie na strzałeczkę i pokazuje nam się kolejna strona, na której wysłuchamy sobie rymowanki. Jeżeli już to sobie posłuchamy, klikamy dalej i oglądamy sobie wszystko to, co jest na kolejnym zdjęciu. Klikamy na strzałeczkę, wszystko nam tutaj, wszystko będę Wam omawiam wszystko. Klikamy na następną strzałeczkę i teraz uwaga, mamy takie zdanie: wykonaj polecenie.
Przeczytaj wyrazy.
Jeżeli klikniemy teraz na rączkę, o, pojawi nam się obrazek i bardzo bym prosiła, żebyście głośno, pięknie przeczytali wyrazy, podzielili sobie wyraz na sylabki i policzyli, ile jest głosek. Dalej mamy przeczytaj.
Przeczytaj tekst.
Znów klikamy, otwiera nam się obrazek, czytamy pięknie tekst i kolejne.
Przeczytaj tekst i wyszukaj wszystkie wyrazy z dwuznakiem dz.
Otwieramy, otwiera nam się tekst, czytamy i wyszukujemy wyrazy z dwuznakiem dz. Kiedy skończymy, przechodzimy dalej. Obejrzymy sobie tutaj, w jaki sposób piszemy nasz dwuznak dz.
Obejrzyj animację pokazującą, jak prawidłowo napisać dwuznak.
Ok. Jak już sobie to obejrzycie, kolejna strona.
Wykonaj karty pracy załączone w pliku. Dostaniecie dwie karty pracy. To będzie jedna karta, gdzie będziecie musieli napisać literki i druga, gdzie będą tutaj wyrazy do napisania. Przechodzimy dalej. Pobawimy się tutaj troszeczkę z panią logopedą i głośno, pięknie razem z panią przeczytajcie, wypowiedzcie wszystkie wyrazy z dwuznakiem dz. I kolejna karta, wykonaj ćwiczenia. Wiemy, żeby wykonać te ćwiczenia, trzeba kliknąć na rączkę. Jak klikniemy sobie na rączkę przy spinaczu, to otworzy nam się strona z zadaniem, które musimy wykonać. Ja nie będę Wam tych zadań tutaj pokazywała, jakie są. Otworzycie sobie sami, wiecie już, jak się wykonuje te zadania, bo niejednokrotnie je robiliście, więc mam nadzieję, że sami szybciutko je wykonacie. Wracamy do naszej strony. Pamiętajcie, że mamy tutaj do wykonania aż 1, 2, 3, 4, 5, 6 ćwiczeń. Jeżeli już wykonacie wszystkie, klikamy dalej. No i troszeczkę pobawimy się matematyką. Jeżeli najedziecie na plusik i klikniecie w ten plusik, plusik nas przekieruje do strony z ćwiczeniem i spokojnie będziecie mogli tutaj ćwiczenie i zadanie rozwiązać. Jaka liczba została zasłonięta? 9 dodać ile, żeby było 13. No to chyba 4, tak? No poprawnie. Wracamy z powrotem do naszej lekcji. Klikniemy tutaj dalej, ale ja Wam tutaj nie będę pokazywała, co tam jest, bo tam jest niespodzianka. Więc mam nadzieję, że chętnie tam sobie zajrzycie na ostatnią stronę. I kochani, to by było na tyle. Dzisiaj króciutko. Żegnam Was. Do zobaczenia.